Czy to ja nie? Czy ty tak nie? Czy oni nie? Wyr, czy ty? Czy to ja? Czy ty? Czy oni? W tej superpozycji przeskok kwantowy, nagły skok. Gdzie? Kiedy?
Splątane nici,
Nielokalny szept.
Kolorowe echa w kalejdoskopie snu.
Obserwator patrzy.
Wszechświat się zmienia. Czy to sen, czy kwantowy akt? Przebudzenie w splątanych snach. Zmiana bez tła, rzeczywistość pęka. Kontrola, teraz ja kreuję fragmenty snów. Fragmenty myśli. Fragmenty myśli. Nielokalne połączenia w sieci neuronów, fraktalne wzory w kalejdoskopie snu. Dyryguję tym spektaklem, że odważysz się obudzić w swoim własnym śnie, w kwantowym sercu snu, gdzie granice znikają.
Przeskok kwantowy.
Zmiana bez tła, rzeczywistość pęka.
Kontrola, teraz ja kreuję.
Fragmenty myśli. Czy to sen, czy kwantowy akt? Przebudzenie w splątanych snach. Zmiana bez tła, rzeczywistość pęka. Kontrola, teraz ja kreuję fragmenty snu, fragmenty myśli. Nielokalne połączenia w sieci neuronów, fraktalne wzory w kalejdoskopie snu. Dyryguję tym spektaklem, że odważysz się obudzić w swoim własnym śnie, w kwantowym sercu snu, gdzie granice znikają. Przeskok kwantowy, zmiana bez tła, rzeczywistość pęka. Fragmenty snów, fragmenty myśli, fragmenty rzeczywistości. Czy to sen, czy kwantowy akt? Nieskończone możliwości w splątanych snach.